Czuję, że dzisiaj muszę wam przypomnieć coś, o czym być może w wirze życia zapomnieliście. To, o co prosiliście przed laty z taką wiarą i nadzieją, nie odeszło w zapomnienie. Nadchodzi właściwy czas, a plany, jakie Bóg ma dla ciebie, są przygotowywane z precyzją, troską i miłością. Może się wydawać, że wszystko stoi w miejscu lub że twoje modlitwy odbijają się echem w pustce, ale prawda jest taka, że szczegóły są dopasowywane, a każdy element układanki jest umieszczany dokładnie tam, gdzie powinien. Teraz weź głęboki oddech i uświadom sobie, że czas oczekiwania nie jest karą, ale przygotowaniem na coś wspaniałego, co cię zaskoczy. To, o co prosiłeś w tajemnicy, co szeptałeś do Boga podczas cichych nocy, nie poszło na marne. Niosą twoją esencję, pragnienie twojego najczystszego serca. Każda wylana łza, każde ciche zwątpienie, wszystko to zamienia się w energię, która napędza to, co ma nadejść. Wyobraź sobie, że coś, na co czekałeś od lat, urzeczywistni się dokładnie tak, jak marzyłeś. Ale nawet lepiej, ponieważ Stwórca dokładnie wie, jak podnieść na duchu. Nie martw się opóźnieniami. Nie są przeszkodami, są częścią planu ulepszeń. Czasami czujemy się zmęczeni czekaniem i zaczynamy wątpić, czy nasze modlitwy kiedykolwiek zostaną wysłuchane. Ale to właśnie w tym zmęczeniu Bóg znajduje przestrzeń do niewidzialnego działania, przygotowując grunt, umacniając wiarę i kształtując życie, aby nic nie było pośpieszne i powierzchowne. Każda trudność, która wydawała się niesprawiedliwa, każde zamknięte drzwi, które wydawały się ostateczne, wszystko miało wyższy cel. Chronić cię przed tym, co nie byłoby dobre i przygotować cię na to, co naprawdę twoje. Urzeczywistnij to z miłością do siebie i wdzięcznością, ponieważ cierpliwość tworzy coś znacznie wspanialszego, niż sobie wyobrażasz. Istnieje subtelna, prawie niedostrzegalna energia, która zaczyna się zmieniać wokół ciebie, jeśli pozostajesz mocny w wierze. Małe rzeczy zaczynają się układać, pojawiają się właściwi ludzie, sytuacje, które wcześniej wydawały się niemożliwe, zaczynają płynąć w nieoczekiwany sposób. To tak, jakby wszechświat po cichu dopasowywał każdy szczegół, a ty nawet tego nie zauważyłeś. To magia Boga działająca za kulisami twojego życia, dbająca o to, aby każda chwila oczekiwania nie poszła na marne i aby wszystko wydarzyło się we właściwym czasie, z intensywnością i pięknem. Chcę, żebyście zrozumieli, że proszenie to nie tylko otrzymywanie, ale także wiara, że jest to możliwe.
Każda wasza modlitwa zasiała niewidzialne nasiona, które teraz kiełkują. Jest cichy, ale zdecydowany ruch, który cię zaskoczy. Będziesz otoczony błogosławieństwami, które w widoczny sposób dotkną twojego życia. A wszystko dlatego, że nigdy się nie poddałeś, nawet gdy wszystko wydawało się stracone. Ufaj każdemu cichemu krokowi podejmowanemu w twoim imieniu, nawet jeśli nie widzisz jeszcze efektu końcowego. Znasz to uczucie zwątpienia, które pojawia się od czasu do czasu, zastanawiając się, czy było warto? To naturalne, że odczuwasz strach i niepewność, ale właśnie w tym momencie musisz pamiętać, że nic, o co prosiłeś, nie zostało zignorowane. Bóg nigdy nie traci kontroli, działa w ciszy, przemieniając każde oczekiwanie w coś konkretnego. Aby otrzymać tę siłę, napisz teraz w komentarzach: jestem prowadzony, chroniony i wzmacniany przez anioły dobra. To aktywuje energię, która już dla ciebie działa i pieczętuje twoją ścieżkę ochroną i przejrzystością. Gdy połączysz się z tą pewnością, niepokój ustąpi i pojawi się spokój, którego być może nie czułeś od długiego czasu. Przygotowanie tego, o co prosiłeś, to nie tylko kwestia czasu, ale także duchowego i emocjonalnego dostosowania. Każde doświadczenie, które do tej pory przeżyłeś, przyczyniło się do tego, że jesteś gotowy na otrzymanie dokładnie tego, co ci się prawnie należy. Wyobraź sobie drogę, która wydawała się długa i pełna przeszkód, ale teraz wydaje się jasna, oświetlona, a każdy krok prowadzony jest przez większą siłę. Nie chodzi tylko o czekanie, ale o dostrzeganie otaczających nas znaków, drobnych zbiegów okoliczności, chwil, które niosą nadzieję i wzmacniają wiarę. Bóg działa w sposób, którego często nie od razu rozumiemy, ale patrząc wstecz, ma to sens. To, o co prosiłeś lata temu, zostanie dostarczone na czas, a kiedy to nastąpi, wszystko będzie wydawało się idealne, naturalne, jakby zostało zaprojektowane specjalnie dla ciebie. Twoja cierpliwość zostanie nagrodzona głęboką radością, satysfakcją i przemianą. Czasami czujemy, że trzeba się spieszyć, że trzeba na siłę coś wymusić, ale prawda jest taka, że wszystko, co naprawdę dla ciebie jest, przychodzi organicznie, bez pośpiechu i bez presji. To jak piosenka, która trafia we właściwy moment melodii, doskonałej i harmonijnej.
Wszystko, o co prosiłeś, jest szlifowane, kształtowane i dostosowywane zgodnie z tym, co jest najlepsze dla twojego życia. A to zapewnia bezpieczeństwo, które niewiele osób może zrozumieć. Zaufaj ciszy, oczekiwaniu i niewidzialnemu przygotowaniu. Teraz poczuj obecność tej siły wokół ciebie, która pracuje nad tym, aby twoje prośby się spełniły. Weź głęboki oddech i zauważ, jak spokój zaczyna zastępować niepokój, a nadzieja zastępuje zmęczenie. Wszystko, o co prosiłeś od lat, jest wykonane z precyzją, a będziesz zaskoczony w sposób, który przekroczy wszelkie oczekiwania. Aby zintensyfikować tę energię i otrzymać tę ochronę, napisz w komentarzach: otrzymuję światło, pokój i ochronę, które słusznie mi się należą. Otwiera to kanał działania, dzięki któremu to, co było dla ciebie przygotowane, w końcu stanie się rzeczywistością. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że czekanie nie umniejsza siły twojej wiary, wręcz przeciwnie, ją wzmacnia. Każda cicha modlitwa, każda pozytywna myśl, każda chwila cierpliwości przyczynia się do tego, o co prosiłeś, aby nadeszło z intensywnością, pięknem i doskonałością. Nie wątp w siebie ani w troskę, jaką Bóg ma o ciebie. Realizacja tego, o czym marzyłeś, jest bliżej niż kiedykolwiek sobie wyobrażałeś, a wszystko wydarzy się we właściwym czasie, w sposób, który przyniesie radość, spełnienie i głębokie wzruszenie. Teraz, gdy poczujesz to przesłanie, zdaj sobie sprawę, że życie przygotowuje się, aby dać ci prezent. Cały ten czas oczekiwania, noce spędzone na modlitwie, łzy, to wszystko było częścią większego procesu, mającego na celu zapewnienie, że kiedy nadejdzie to, o co prosiłeś od lat, będzie kompletne, solidne i przemieniające. Przyjmij to z wiarą, pewnością siebie i miłością do siebie, wiedząc, że zasługujesz na każdy szczegół. Weź głęboki oddech i pozwól sobie uwierzyć, że najlepsze dopiero przed nami, bo to, co zostało obiecane, nie zawiedzie.